Klatka do przodu, nogi wyprostowane na razie, bo stoimy w samolocie, tak? Na moje trzy zaginasz nogi w kolanach, bo to jest ten moment, kiedy wypadamy z samolotu, ok? Energicznie i zaginamy. Raz, dwa, trzy. Super, ja się stabilizuję, klepnę cię w prawe ramię, puszczasz taśmy. Pięknie, rączki tak, o. Głowa mocno odchylona, pamiętaj. Wygnij się teraz tak mocno, jak się da. Super. Nogi mocno zarzucone. I w takiej sylwetce opadamy aż do otwarcia spadochronu, ok? <clears throat> Dobra, siadaj sobie, otwieramy spadochron. Po otwarciu spadochronu nawiążę z tobą kontakt słowno-muzyczny, zapytam się, czy wszystko ok, ty mi powiesz, że jest ok. Gdybyśmy zatkane uszy, robisz sobie przedmuch. Ja w tym czasie popuszczam ci taśmę piersiową, dwie taśmy boczne wypychania, żeby ci się bardziej komfortowo <clears throat> latało i oddychało. I zaraz potem przechodzimy do treningu lądowania. Kolana, nogi. Usiądź teraz na ziemi. I teraz tak, jeśli ci powiem kolana, kolana maksymalnie pod klatkę piersiową, ręce pod kolana, dociągasz je. Tuż przed samym lądowaniem powiem ci nogi. Nogi prostujesz w kolanach i czekasz, aż wylądujemy i zatrzymamy się na ziemi. Pamiętaj, żeby ich nie opuścić, bo ci ląduje na plecach.
Nie boję się, idę wciąż prosto, lecz pod prąd. I rzeczy bieg odwracam, mam stelarny ciąg.
Stąd do wieczności mamy tylko kilka chwil. My też ze skrzydeł chcemy wypłukać kurz, przecinać błękit samolotem słów, aeroplanem wprost do waszych głów.
Prosto waszych głów. Niech mówią nam, co chcą. Niech śmieją się i drwią. Łamiemy szyfry chmur. Strzelać w niebo szkła.
A nocą, kiedy w końcu przyjdzie na to czas, tysiące rąk wystrzelą i uniosą nas. Stąd do wieczności jest Zaledwie kilka chwil. Kolejny raz staniemy twarzą wobec was. Kolejny raz staniemy twarzą wobec was.
Niech mówią nam, co chcą, niech śmieją się i kpią. Łamiemy szyfry chmur, strzelaj po skłon. Niech krzyczą, biją dzwon, niech grożą, biorą broń.
Mocno!
Tak, ładnie, ładnie. I jesteśmy.
Zajebiście! O, kocham jednak ziemię bardziej.
<laughs> Piąteczka.
Piątka.
Dobra.